Marta Nawrocka pojawiła się na 18. Międzynarodowym Kiermaszu Charytatywnym SHOM na PGE Narodowym, gdzie jako pierwsza dama pełniła patronat honorowy. Wydarzenie, organizowane przez Stowarzyszenie Współmałżonek Szefów Misji Dyplomatycznych, wspiera potrzebujących w Polsce, a przedstawiciele wielu krajów prezentują własne rękodzieło i świąteczne ozdoby. Nawrocka zaprezentowała się w eleganckim bordowym garniturze ze stójką, łącząc klasyczną marynarkę ze spodniami w tym samym kolorze. Stylizację uzupełniła czarnym topem i torebką, tworząc zestaw, który natychmiast przyciągał uwagę fotoreporterów. Podczas wydarzenia z zainteresowaniem przechadzała się między stoiskami, rozmawiała z wystawcami i przyglądała się dekoracjom z całego świata. Na zdjęciach widać, że kilka świątecznych bibelotów szczególnie przypadło jej do gustu i faktycznie trafiło do jej torby. To kolejne wydarzenie, na którym Marta Nawrocka potwierdza, że zamierza aktywnie pełnić funkcję pierwszej damy, nie tylko pojawiając się u boku męża, ale samodzielnie angażując się w inicjatywy społeczne, charytatywne i kulturalne. Jej obecność na SHOM pokazuje, że stawia na otwartość, aktywność i realny kontakt z ludźmi.